Hej, hej, z tej strony Agnieszka Gaczkowska i dziś będzie trochę więcej dla osób, które chcą prowadzić warsztaty rękodzieła lub już od dawna prowadzą warsztaty rękodzieła. Dziś będzie o kursie, który nadchodzi w Oplotki wielkimi krokami, sama nie mogę się doczekać. Prowadź warsztaty rękodzieła po mistrzowsku. Będzie też o tym, co już mamy dla osób prowadzących warsztaty, jakie wsparcie, czyli o naszym pakiecie, e-booku, masterclassach i wszystkich materiałach, które już teraz są dostępne i wiemy z Waszych wypowiedzi, że rzeczywiście pomagają w prowadzeniu warsztatów, przygotowaniu się do warsztatów, ale też policzeniu, na ile te warsztaty to rzeczywiście przedsięwzięcie biznesowe. Będzie jeszcze o jednej rzeczy, czyli o takim wielkim masterplanie tutaj w Oplotki. Sama mówię i mam ciarki na plecach, bo trzymam kciuki za ten projekt, aby rzeczywiście udał się w tym roku, a mianowicie o pracowni pop-up, czyli takiej tymczasowej pracowni w centrum Poznania, w przepięknym ogrodzie, rzut beretem od wszystkich y, lansiarskich knajpeczek na poznańskiej Śródce. Lada chwila ruszamy z tym projektem i oczywiście mówię o warsztatach rękodzieła dla prowadzących warsztaty rękodzieła, ponieważ będę zapraszała Was do tego, aby gościć w naszej pracowni, prowadzić tutaj warsztaty i oczywiście dzięki temu zarobić na swojej pasji dzielenia się rękodziełem. No to nurkuję, opowiadam po kolei to, co nadchodzi. Mam nadzieję, że wyłowisz dla siebie informacje, które będą Ci potrzebne. Natomiast jeżeli w Twoim gronie znajomych są osoby, które prowadzą warsztaty rękodzieła albo chcą prowadzić warsztaty rękodzieła, to jak najbardziej podziel się tą treścią, prześlij ją dalej. Ja wierzę, że dobro zawsze wraca, choćby w formie dziękuję. No to po kolei. Może na początek o tym, co już dla Was mamy. Od dłuższego czasu na naszym sklepie oplotki kropka p l w dziale sklep funkcjonuje e-book. E-book, który jest właściwie takim całym pakietem. E-book, audiobook i cała reszta materiałów. Ja nagrywam ten podcast w formie wideo, więc jeżeli masz ochotę przeklikać się na nasz kanał YouTube, jeżeli słuchasz tutaj w formie podcastu, to możesz zajrzeć zawsze we wtorki. Staramy się publikować taką wersję wideo, jeżeli uznajemy, że jest ona potrzeba, potrzebna. W tym przypadku tak właśnie nagrywam. Dlaczego? Ponieważ właśnie w tym momencie nagrania udostępniam swój pulpit i pokazuję, jak ten pakiet wygląda. Tu natomiast będę go omawiać po prostu audio, <laughs> więc jeżeli słuchasz tej audycji w formie podcastu lub takiego nagrania, które często przyczepiamy gdzieś na naszej stronie w w w, żeby sobie słuchać podcastu w trakcie scrollowania, to jak najbardziej zachęcam Cię do tego, żeby się przeklikać albo po prostu posłuchać, co tutaj do opowiedzenia. Kiedy wchodzisz na naszą stronę, natkniesz się na aktualny pop-up. Pewno jak będziesz słuchać tego dużo później, to będzie on już inny, natomiast teraz aktualnie wyskakuje pop-up. Chcesz prowadzić warsztaty rękodzieła po mistrzowsku, już Niebawem nowy kurs. Możesz klikając w ten pop-up właśnie na ten kurs się zapisać. Otworzy się wtedy zakładka umożliwiająca Ci zapis, zapisanie się na listę zainteresowanych. Gorąco Cię do tego zachęcam. O samym kursie za chwileczkę opowiem. Natomiast tutaj chcę Ci pokazać i opowiedzieć właśnie o tym produkcie, który już w naszym sklepie jest. Kiedy przeklikujesz się w zakładkę sklep na naszej stronie, można wejść też bezpośrednio oplotki kropka p l łamane przez sklep. Znajdziesz w naszym sklepie właśnie produkt, który już od dawna troszkę taki przykurzony, ale jak najbardziej świetnie nam służy. Nazwany jest roboczo e-book Jak prowadzić warsztaty rękodzieła, ale tak naprawdę jest to cały pakiet treści oprócz e-booka. W tym pakiecie znajdziesz oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, e-book o tytule Jak prowadzić warsztaty rękodzieła. Jest tam ponad sto stron merytorycznej wiedzy. <laughs> Podzieliłam ją na takie zgrabne rozdziały, aby podzielić tą treść na troszkę bardziej zjadliwe porcje. Natomiast wszystkie zostały podane w formie takich przykładów z życia wziętych. Ja mam poczucie, że sama też najszybciej się uczę na takich case'ach, na takich konkretnych sytuacjach, przykładach, więc właśnie w ten sposób opisałam tą teorię, kompilując ją do takich historii, które albo mi przydarzały się, albo też już moim klientom, klientkom, którzy prowadzą warsztaty, aby właśnie zebrać tą wiedzę w formie takich opowieści z życia wziętych. Jest dosyć dużo takich praktycznych checklist typu krok po kroku, co zrobić, żeby Twój warsztat zachwycił uczestników. Kilka checklist dotyczących też aspektów takich prawnych, praktycznych albo logistycznych, jeżeli chodzi nawet o promocję. Ale to nie wszystko, ponieważ ja do e-booka dodałam też masterclass jak prowadzić warsztaty rękodzieła, który już jakiś czas temu prowadziłam w formie właśnie takiego spotkania nagranego na Zoomie. I to wideo zaparkowałam w tym pakiecie. Stwierdziłam, że dobre jest to miejsce, aby zebrać gromadzącą się na przestrzeni lat wiedzę i doświadczenie, żeby wszystko było zaparkowane w jednym miejscu. Nie chciałam tworzyć kolejnego produktu w sklepie, więc to wszystko po prostu jest dodane jako bonusy do naszego e-booka. To wideo, jak prowadzić warsztaty rękodzieła, to jest takie dosyć wyczerpujące w formie masterclassu, więc warto sobie gdzieś tutaj jakiś notes, wynotowywać rzeczy ważniejsze. Dosyć szybko i tak bardzo zwięźle podaję tą informację, ale jest to w formie wideo, więc w każdej chwili można sobie zatrzymać, coś spisać, coś zanotować, więc jak najbardziej zachęcam. Do tego pakietu dołożyłam też nagrania. To są nagrania w formie audio, one są zaparkowane w formie podcastu, więc bardzo łatwo i wygodnie je słuchać, nawet jeżeli lubisz to robić na spacerze, gdzieś tam na komórce, jak najbardziej łatwo będzie można z tego skorzystać. I są to takie nagrania jak jaki temat warsztatów rękodzieła wybrać, jak uczyć rękodzieła, co wziąć pod uwagę, dziesięć kroków do udanego warsztatu rękodzieła. Tutaj pokazuję, że to nie jest tylko sam warsztat, ale dużo przed i dużo po. Kolejny to jest sześć błędów, których warto unikać, prowadząc warsztaty rękodzieła, czyli takie słynne wpadki, <laughs> które jeżeli troszeczkę pomyślimy wcześniej o nich, to jak najbardziej możemy się przed nimi ustrzec. No i pięć powodów, dla których warto w ogóle prowadzić warsztaty rękodzieła. Nie tylko same warsztaty dla warsztatów, tutaj mówię między innymi tym, jak świetnym jest to narzędziem sprzedażowym, jeżeli bardziej e, opierasz swój biznes o produkty. Warsztaty mogą stać się dla Ciebie świetnym narzędziem po prostu sprzedażowym. Do tego pakietu dodałam również kalkulator kosztów warsztatów. Co zauważyłam, bardzo często jest tak, że nie doszacowujemy zwłaszcza czasu pracy, który jest potrzebny, aby taki warsztat promować, aby on się faktycznie odbył i nie doszacowujemy tej pracy, którą wkładamy we wszystko wokół warsztatu. Zazwyczaj tutaj widzę, że nie ma jakichś takich większych błędów czy wpadek, jeżeli chodzi o wycenę samych materiałów warsztatowych i jakby tego czasu prowadzenia. Natomiast bardzo często nie doszacowujemy wszystkiego, co dzieje się przed i po warsztatem, po warsztacie i to staje się powodem, że trochę wykładamy się na tym modelu biznesowym, tracimy siły, opadają nam skrzydła i rzucamy to wszystko w kąt. Więc dodałam swój taki prywatny kalkulator kosztów warsztatów. On mi się sprawdza do dzisiaj. Za każdym razem, kiedy zabieram się za prowadzenie warsztatów, to właśnie w ten kalkulator sobie wrzucam to moje przedsięwzięcie. Jeszcze mnie nie zawiódł, więc jak najbardziej polecam, dzielę się nim właśnie w tym naszym e-booku. Oczywiście jest też takie wideo, jak to wygląda od środka, więc ja po prostu pokazuję, jak wszystko tutaj sobie przeklikać, jak już masz ten produkt, jak z niego korzystać. Właśnie same takie protipy, że na przykład tych audio można słuchać sobie w formie podcastów, więc zapraszam Cię bardzo, bardzo serdecznie. Tutaj teraz, jeżeli oglądasz nagranie, to ja wyłączę udostępnianie, żeby już nie dzielić się pulpitem, natomiast jeżeli słuchasz podcastu, to przejdę po prostu do konkretu, a mianowicie do kursu Prowadź warsztaty rękodzieła po mistrzowsku, który lada chwila nadchodzi. Dlaczego ten kurs? No właśnie, ten e-book służył nam tutaj w sklepie jako taki materiał, który wiecznie puchnie, ciągle tam parkuje jakieś dodatkowe materiały, dodatkowe <laughs> audio, dodatkowy kalkulator, dodatkowy masterclass. I mam poczucie, że na przestrzeni lat nazbierało nam się tak dużo wiedzy i doświadczenia, nie tylko mojego, ale również uczestniczek Akademii Rękodzielnika, czyli mojego mentoringowego programu wsparcia dla profesjonalnych twórców rękodzieła, którzy chcą rozwijać swój biznes w oparciu o rękodzieło. W tej akademii bardzo często są właśnie osoby prowadzące warsztaty lub osoby, które prowadzą biznes bardziej w oparciu o produkty czy inne usługi, natomiast wykorzystujące warsztaty jako formę promocji właśnie tych pozostałych aktywności zawodowych tutaj w branży handmade. I stwierdziłam, że po prostu czas najwyższy, aby tą wiedzę i doświadczenie swoje i uczestników naszych różnych programów zebrać w jednym konkretnym miejscu, no bo już troszeczkę ten e-book tak nam puchnie i puchnie i puchnie, że za chwilę to to będzie jakieś wielkie kombo, a nie e-book. Zakładam, że kiedy kupujesz e-booka, to chcesz po prostu przeczytać coś, mieć taką pigułkę szybkostrawną. Natomiast tutaj tych treści jest już tak dużo, że po prostu zaczyna to wyglądać jak taki e, kryptokurs tylko z, <laughs> o nazwie e-bookowej. Nie chcę nikogo rozczarowywać, jakby ja mam zawsze zasadę, że wolę, wolę over delivery, czyli takie dać więcej niż ktokolwiek się spodziewa, ale stwierdziłam, że chyba czas najwyższy ten, tą wielką porcję wiedzy po prostu opakować i nazwać tak, jak powinna się nazywać, czyli nazwać ją kursem. Jaka jest moja intencja dla tego kursu? Jest tutaj jeszcze podwójne dno, podwójna agenda, drugi haczyk, więc opowiem Ci i o jednej, i o drugiej intencji. Pierwsza intencja to właśnie to zebranie wszystkich e, informacji, masterclassów, różnych takich fragmentarycznych porcji wiedzy, które są rozsypane w różnych naszych programach, w różnych formatach, nagraniach, audio i tak dalej. Zebrania tego po prostu w jedną logiczną ścieżkę, w taki proces, który możecie przeprowadzić od punktu A do punktu B. Nawet jeżeli już pracujesz warsztatowo, to na pewno będzie to taka, taka fajna forma uporządkowania tego, co wiesz, może takiego dopisania, donotowania różnych protipów w różnym zakresie. Od tego etapu projektowania warsztatu, poprzez badanie potrzeb naszych uczestników, w kierunku zaprojektowanego warsztatu, który potrzebujemy promować, przez właśnie narzędzia do promowania warsztatu, zahaczając o narzędzia takiej optymalizacji czasu naszego jakby zebrania grupy, zorganizowania sobie tego logistycznie, aż po samo przeprowadzenie warsztatu, tutaj przykładowe skrypty, scenariusze, z taką z takim odgałęzieniem do formy online'owej, też takiego wyłapania tych różnic między stacjonarnymi i online'owymi formatami warsztatowymi, rozróżnienie trochę na warsztaty dla osób indywidualnych oraz warsztaty dla dużych organizacji, korporacji, czy po prostu w formie grup zorganizowanych dla danego zamówienia. I kończąc na tym, co jeszcze możemy zrobić po warsztacie, aby zapewnić sobie taki fajny most czy kontynuację do naszych kolejnych warsztatów, czyli jak tutaj możemy zarządzić tym przepływem osób, które po prostu są zadowolone z naszych warsztatów i chętnie chcą na nie wracać, czy to do nas, czy to do osób, które my będziemy polecać. Myślę, że będzie to taka bardzo, bardzo kompleksowa ścieżka, niezależnie od tego, w którym miejscu siebie łapiesz tutaj, w którym miejscu masz jakieś wyzwania. Najczęściej zauważam, że to są wyzwania i takie problemy z wypełnieniem grupy, zebraniem odpowiedniej ilości osób albo taką frustracją, że tych moich warsztatów jest po prostu za mało, żeby mógł to być konkretny biznes.
Myślę, że tutaj bardzo będę w stanie pomóc jako, e, ja, jako swoje doświadczenia, ale również jako taka przestrzeń, którą chcę facylitować do wymiany informacji. Myślę, że tutaj ja nie chcę sobie rościć prawa do bycia najmądrzejszą w całej wsi. E, ja bym chciała tutaj stworzyć taką przestrzeń, gdzie możemy podyskutować, wymienić się doświadczeniem. Będę zapraszała do tego kursu osoby pracujące w najróżniejszych technikach rękodzieła. I wiem już tutaj z takich p-, przecieków, plotek czy osób, które już się zapisały na listę, że będą też osoby, które niekoniecznie traktują rękodzieło jako tą, e, taką główną działalność. Często są to też osoby, które prowadzą warsztaty, e, terapeutyczne, warsztaty w takich troszkę innych dziedzinach, ale zahaczają o rękodzieło i chętnie te techniki rękodzielnicze wykorzystują w swojej pracy czy w projektowaniu swoich warsztatów. Także zapraszam Cię bardzo serdecznie, bo myślę, że no tutaj w Polsce no przynajmniej nie znalazłam przestrzeni, gdzie ten temat będzie tak dogłębnie przewałkowany i otwarta będzie tak, e, gościnna przestrzeń, gdzie możemy o tych tematach podyskutować. I mam nadzieję, że stworzę tak, takie miejsce, do którego będzie można po prostu wracać, że nie będzie to tylko jednorazowy proces tego kursu, ale stanie się to też taka przestrzeń, do której właśnie jako społeczność możemy zaglądać, wracać w momencie, kiedy będą pojawiały się nowe wyzwania. To jest ten pierwszy powód. Em, natomiast ten drugi, to drugie dno, ten haczyk, jak to się mówi, to też mój prywatny cel, prywatny, a właściwie nasz organizacyjny, oplotkowy, to fakt, że ruszamy z nową pracownią pop-up. E, Jeżeli chcesz, to możesz zajrzeć tutaj do naszego YouTube'a. Mamy, jak wpiszesz oplotki pop-up, e, to wyskoczy Ci historia poprzednich takich, mm, inicjatyw, między innymi pop-up na poznańskich Jeżycach. Dokładnie pięć lat temu taka pracownia, e, która działa w określonych ramach czasowych, wtedy to było od lipca do grudnia. Był to taki moment, gdzie po prostu bardzo intensywnie działo się, ale tylko właśnie na takim wycinku czasu. Od początku było wiadomo, że będzie to pracownia na chwilę, więc myślę, że paradoksalnie zadziałała ona bardzo, bardzo intensywnie. Tu było ta, ta, taka, takie poczucie, że nie ma co odkładać na potem, bo za chwilę potem może nie być. E, bardzo chciałabym podchwycić ten pomysł z tym bagażem doświadczeń już poprzednich pop-upów, było ich kilka. Chcę przeprowadzić pop-up taki w wersji letniej, w wersji bardziej ogrodowej. Mam bardzo fajną lokalizację, dosłownie po prostu jakimś cudem wyszarpaną na poznańskiej Śródce. E, lokalizacja taka bardzo bogata w zieleń. Mo-, można by powiedzieć, że to taki ogród w centrum miasta. W centrum miasta, bo Śródka jest rzeczywiście taką dzielnicą fajnych knajpek, e, bardzo turystyczną, em, świetnym takim miejscem, gdzie można właśnie dzięki dobremu skomunikowaniu bardzo szybko, bardzo łatwo dojechać, czy to tramwajem, czy to samochodem, czy to nawet pociągiem, bardzo łatwo gdzieś tam się przesiąść w ten tramwaj i wskoczyć do nas.
Dzięki czemu jest takim miejscem, gdzie bardzo łatwo się umówić. Myślę, że będziemy rozpoczynać nasze warsztaty w którejś z, z śródkowych knajpek, żeby po prostu logistycznie łatwo się było złapać. Natomiast później będę Was zabierała pod pachę do takiego trochę tajemniczego ogrodu, przepięknej lokalizacji, w której bardzo wierzę, będzie można troszeczkę potestować scenariusze, które mogą wychodzić w przestrzeń, mogę, mogą wychodzić na trawę, gdzie można posiedzieć e, w, na powietrzu, gdzie można właśnie trochę pooddychać tym świeżym powietrzem, zatopić bose stopy w źdźbłach trawy. Wierzę, że ta mieszanka rękodzieła i takiego zwolnienia w kontakcie z naturą będzie formą zupełnie nowej eksploracji tego, co jeszcze możemy zrobić z rękodziełem i jak jeszcze dzięki warsztatom możemy pomagać wylogować się z tempa codzienności. Jak słyszysz, ja bardzo zapalam się, roz, rozmarzam, jakby ta wizja tego, tego pop-upu, letniej wersji warsztatów oplotkowych, to jest moje takie właśnie drugie dno i główny motywator do przeprowadzenia tego kursu o warsztatach rękodzieła właśnie teraz, a nie kiedy indziej, ponieważ zapraszając Ciebie, zapraszając osoby, którym chcesz polecać to, to co właśnie słuchasz, polecać różnym artystom, rękodzielnikom właśnie ten kurs, ja troszeczkę mam nadzieję, że przynajmniej część uczestników tego kursu będę w stanie zaprosić do goszczenia w tej właśnie pracowni i pokazania swojego rękodzieła, pokaże, pokazania swojego warsztatu rękodzielniczego i też formę zarobienia na tych warsztatach. Ja będę dawała przestrzeń, natomiast będę zapraszała do tego, aby urządzać płatne warsztaty właśnie w tej przestrzeni i zapraszać poznaniaków lub jeżeli ktokolwiek chce przyjechać do nas, to też gościnne osoby, aby móc skorzystać z tego dobrodziejstwa, które daje dar rękodzieła. Myślę, że powiedziałam wszystko, nie chcę za dużo, bo też nie chcę spoilerować, zostawiam sobie troszeczkę ten marzec, kwiecień na takie głębsze opowiadanie Ci o tym projekcie, natomiast na tą chwilę chciałam Ci opowiedzieć właśnie o tym, że kurs warsztatów rękodzieła nadchodzi. Prawdopodobnie zaczniemy gdzieś w okolicach końcówki lutego, jeszcze tutaj nie mam dokładnej daty, natomiast już funkcjonuje strona zapisu na ten kurs. Jest to taka, taki zapis na listę zainteresowanych tym kursem. Zachęcam Cię, aby wypełnić sobie tutaj dane. Wystarczy wpisać imię i adres mailowy, dzięki czemu żadnej informacji nie przegapisz. Na pewno tu na Oplotki jeszcze będziemy o tym kursie dużo mówić i kiedy już będzie po prostu zna-, znana data, będziemy też trąbić o tym, że właśnie rusza, żeby nikt nie przegapił. Natomiast zachęcam do tego, aby zapisać się na tą listę, ponieważ my zawsze mamy taką politykę wynagradzania osób, które są na naszej liście mailowej, są naszymi subskrybentami. Zawsze tutaj ta informacja idzie w pierwszej kolejności, więc ta rekrutacja będzie się odbywać w taki sposób, że jeżeli tutaj zobaczymy, że jakby nasza zakładana Ilość uczestników na pokładzie już jest, no to troszeczkę mniej będziemy trąbić o tym na zewnątrz. Także zachęcam Cię, jeżeli czujesz, że warsztat, prowadź warsztaty rękodzieła po mistrzowsku, tak, to, to podbijanie swojego warsztatu lub uczenie się w tym kierunku, jeżeli to jest Twoje marzenie, aby dzielić się darem rękodzieła właśnie w formie warsztatów, to jak najbardziej znajdziesz tutaj link, warto się zapisać. Ja będę jeszcze o tym opowiadać, natomiast y, jesteśmy w lutym, teraz kiedy nagrywam jest początek lutego, więc jesteśmy w fazie takiego układania tych treści, projektowania tego kursu, ale również badania Twoich realnych potrzeb. Mam wrażenie, że już na tym etapie jest tej wiedzy tak dużo, że na pewno będę starała się wybierać to, co faktycznie jest Tobie, pozostałym uczestnikom kursu potrzebne, żeby tutaj nie przytłoczyć, nie przegadać, ale rzeczywiście rozwiązywać realne, faktyczne problemy, które są tu i teraz. Także będę Cię zachęcała po zapisie do wypełnienia takiej króciuteńkiej ankiety, wy-, wypowiedzenia się, z czym największe wyzwania, w jakich obszarach najwięcej wsparcia się przyda, żebym mogła rozłożyć te akcenty w kursie i po prostu poszczególne moduły rozwijać bardziej intensywnie, a inne potraktować po prostu tak sygnalizacyjnie, aby zaznaczyć dane tematy. To na tyle. Dziękuję Ci, że słuchasz, dziękuję Ci, że jesteś z nami, dziękuję, że dzielisz się tą informacją. Jeżeli czujesz, że w Twoim gronie są osoby, które powinny tą moją wypowiedź, tą informację o kursie, tą informację o e-booku, czyli tej wiedzy zgromadzonej, którą już można sobie chapnąć na schrupanie, powinny usłyszeć, to proszę Cię, podziel się, puść tą informację dalej w świat. Jeżeli chodzi o to, co dzieje się jeszcze tutaj u nas w lutym, dosłownie sygnalizuję, dosłownie ostatni moment na wskoczenie na pokład mojego mastermindu biznesowego, dosłownie ostatnie miejsce tutaj czeka. Myślę, że grupa tak czy siak będzie ruszać, ale może się okaże, że z Tobą na pokładzie, więc jeżeli to coś dla Ciebie, pisz na agnieszka małpa oplotki kropka p l. Jest to taki mastermind bardziej biznesowy dla osób troszkę bardziej zaawansowanych, które już w biznesie siedzą. Jak najbardziej dla osób prowadzących warsztaty również, dla rękodzielników również. Natomiast jest to przestrzeń już taka szersza, biznesowa, gdzie bardziej skalujemy, rozwijamy skrzydła, idziemy dalej. Wspominam o tym, ponieważ pewno dużo takich przecieków biznesowych będzie trafiało do kursu o warsztatach. Będzie Ci łatwo zrozumieć, skąd to się bierze. Natomiast jeżeli czujesz, że Ty już od dawna w biznesie, że pewno taki kurs to jest raczej taka informacja na popodglądanie, to pewno jesteś już na etapie mastermindowania biznesowego i jak najbardziej też Cię mogę zaprosić, ponieważ zostało mi jeszcze jedno miejsce na pokładzie. Ja uciekam, słyszymy się w kolejnych audycjach. Zaglądaj tutaj do formatu podcastowego, jeżeli masz ochotę oglądać i słuchać, to zaglądaj na YouTube Oplotki. My tam też publikujemy nasze podcasty. Wiem, że wiele osób woli słuchać w tym formacie. Tak jak ten odcinek, będzie też wersja wideo. Ja dosyć często nagrywam to w formie i wideo, i audio. Także jeżeli tu słuchasz w podcaście, możesz się przeklikać na YouTube'a, zobaczyć, jak to wygląda w formie wideo.
Natomiast w opisie znajdziesz wszystkie potrzebne linki, o których tutaj wspominałam, link do kursu, link do e-booka i oczywiście namiar na mnie, jeżeli chcesz się skontaktować. Natomiast ym, ta audycja będzie tutaj przypięta na naszej stronie internetowej, będzie wisiała pewno przez cały luty, natomiast będą tutaj też do audycji podcastowej wskakiwały kolejne update'y, także zachęcam Cię do podglądania, co tutaj się dzieje. Dzięki, że słuchasz, dzięki, że jesteś, dzięki, że dzielisz się tym, co chcę Ci opowiadać i dzięki Tobie trafiamy do wszystkich osób, które, tak jak my tu w Oplotki, chcą zarażać pozytywnym bakcylem rękodzieła. Mam nadzieję, do usłyszenia i do zobaczenia w online'ach lub kto wie, może też i na warsztatach stacjonarnych rękodzieła. Do zobaczenia.